Zaprezentowaliśmy na kongresie Impact raport pod tytułem Dywidenda demograficzna, stagnacja i inflacja czy adaptacja technologiczna. W raporcie tym odpowiadamy na pytanie, czy proces starzenia się społeczeństwa będzie dla gospodarki destrukcyjny, czy też może ożywczy. Czy to będzie katastrofa, czy szansa? Czy będziemy umieli się do tego dostosować, czy nie? Najważniejsza zmiana, jaka czeka nas w ciągu najbliższego pokolenia, to przejście od bycia społeczeństwem relatywnie młodym do bycia społeczeństwem relatywnie dojrzałym. Medianowy wiek polskiego obywatela zwiększy się z około 40 lat do około 50 lat w ciągu pokolenia. I to ma ogromny wpływ na rynek pracy wieloma kanałami. Przede wszystkim ludzie w wyższych grupach wiekowych są bardziej narażeni na choroby niezakaźne, a więc musimy wykonać ogromny wysiłek, aby podnieść stan zdrowia społeczeństwa. W innym przypadku będziemy za 20-30 lat społeczeństwem schorowanym, zajętym opieką nad starszymi i niepracującym. Drugie wyzwanie polega na tym, że osoby w wieku 50-60 lat dziś są wciąż zbyt mało aktywne zawodowo. W przyszłości te obecne kohorty, obecne pokolenia będą na pewno bardziej aktywne zawodowo, ale mimo wszystko jest wiele barier, które mogą uniemożliwiać albo utrudniać osobom w wieku 50, 60 czy nawet 70 lat osiągnięcie takiej aktywności zawodowej jak wśród osób młodszych. Jednym z takich powodów, takich barier jest tak zwany efekt Flynna, czyli spadek zdolności poznawczych, spadek zdolności przetwarzania nowych informacji w okresie, kiedy człowiek osiąga wiek 60-70 lat. Jeszcze inne wyzwanie polega na dostosowaniu systemu emerytalnego. W przyszłości będziemy mieli znacznie więcej emerytów w relacji do ludzi pracujących niż dziś, a więc więcej będzie osób z bardzo niskimi emeryturami. Więc musimy coś zmienić. Pytanie co? Właściwie są tylko dwie ścieżki. Albo mocno podnieść podatki, albo wydłużyć wiek emerytalny. Kłopot polega na tym, że na razie żadna z tych ścieżek nie jest akceptowana politycznie.